Siódma runda żużlowej P G Ekstraligi nieudana dla rzeszowskiej Stali. Podopieczni trenera Janusza Ślączki przegrali w Gorzowie z mistrzami Polski trzydzieści pięć do pięćdziesięciu pięciu.
Dwóch i pół zawodnika dzisiaj miałem w meczu, to, to jest za mało, żeby jechać do końca i żeby zrobić lepszy wynik. No mówię, w dwóch zawodników czy dwóch i pół zrobiliśmy trzydzieści pięć punktów, to też nie jest za dużo, mo, mo, powinno być lepiej.
No właśnie, tym bardziej, że przyjeżdżaliście do przeciwnika strasznie zbitego, prawda?
No tak jest ten sport, kiedyś ten przeciwnik też musiał się podnieść.
Mecz walki, mecz zmieniającej się sytuacji. E, wiadomo, nam było trudniej, my z nożem na gardle można powiedzieć. No, co tu ukrywać, przegrany ten mecz to chyba już by było czary goryczy dolał nie tylko w nasze, w, w nas, ale nie mówiąc o kibicach.
It was a very hard meeting, you know. Um, you know, uh, Gorzów had a hard start to the season, and um, they came in today full of steam and took full advantage of us.
To był dla nas bardzo trudny mecz. Gorzów był pod ścianą, musiał wygrać. My mogliśmy powalczyć o więcej, ale niestety się nie udało.
So a shame for us, but we have to keep rebuilding.
W tabeli P G Ekstraligi Stal Rzeszów na siódmym miejscu z dorobkiem czterech punktów lideruje Unia Leszno, która po siedmiu rundach ma dziesięć punktów. A to już druga liga żużlowa. Krośnieńskie Wilki na własnym torze podejmowały drużynę kolejarza Intermarché Rawicz. Podopieczni trenera Ireneusza Kwiecińskiego w tym meczu mieli sięgnąć po przekonywujące zwycięstwo. W poprzedniej rundzie dość wysoka porażka w Pile i tu kibice liczyli na dwa pewne punkty. A rozpoczęło się od mocnego uderzenia gospodarzy. Pierwszy bieg tego meczu Mariusz Fierlej, kask czerwony, i Tomasz Rempała, kask niebieski. Reprezentanci K S M-u kontra Wojciech Lisiecki, kask biały, i Anders Thormsen, kask żółty. Na prowadzeniu dwóch zawodników krośnieńskiego K S M-u, Mariusz Fierlej i Tomasz Rempała. pięć do jednego dla krośnieńskich Wilków w tym meczu. To był dobry prognostyk na całe spotkanie. Tomasz Rempała przed Mariuszem Fierlejem, Anders Thorsen z jednym punktem. W biegu drugim juniorzy krośnieńscy Dawid Matura i Kamil Wieczorek wygrali cztery do dwóch. W trzecim starcie Krośnianie mieli szansę na kolejne podwójne zwycięstwo. Przez niemal cały wyścig para Marcin Rempała, Dawid Stachyra prowadziła pięć do jednego. Na ostatnim łuku Rempała zanotował defekt i skończyło się na trzy do trzech. A to już wyścig czwarty. Kamil Wieczorek i Tobias Busch kontra Marcin Riedel i Michał Łopaczewski. W tym momencie Krośnianie prowadzili dwanaście do sześciu, a więc sześcioma punktami. Tobias Busch Jadący w czerwonym kasku na czele stawki. Kamil Wieczorek, kask niebieski, junior krośnieńskich Wilków, odpiera ataki Marcina Riedla i Michała Łopaczewskiego. Ważny wyścig dla gospodarzy, ważny wyścig dla juniora K S M-u Kamila Wieczorka. Do końca walczył o to drugie miejsce i ta walka była udana. Dzięki temu Krośnianie bieg czwarty wygrali pięć do jednego i w meczu prowadzili już siedemnaście do siedmiu, a więc dziesięcioma punktami. Ale kolejne dwa biegi nie wprawiały kibiców w zachwyt. W wyścigu piątym wygrana gości, pierwsza w tym meczu, cztery do dwóch. W wyścigu szóstym remis trzy do trzech. Tutaj indywidualne zwycięstwo Tobiasa Busza. No i wreszcie przyszedł wyścig siódmy, znów mocne uderzenie podopiecznych trenera Ireneusza Kwiecińskiego. Tomasz Rempała i Mariusz Fierlej kontra Michał Łopaczewski i Mateusz Burzyński. Fierlej w kasku czerwonym, Tomasz Rempała w niebieskim. Pewnie wygrany start przez parę gospodarzy. Na czele stawki Mariusz Fierlej, Tomasz Rempała tuż za nim. Rywale dość daleko z tyłu. Michał Łopaczewski trzeci, Mateusz Burzyński zamyka stawkę tego wyścigu. Przy ośmiopunktowym prowadzeniu gospodarzy ten bieg miał spore znaczenie, choć mała konsternacja na finiszu trzeciego okrążenia, gdy kierownik startu pokazał szachownicę, wyraźnie zwolnił Tomasz Rempała. Łopaczewski mocno się do niego zbliżył. Na szczęście zawodnik K S M-u zorientował się w tym błędzie sędziego startowego i dotarł do mety na drugiej pozycji. dwadzieścia siedem do piętnastu to była solidna zaliczka na drugą część zawodów, ale ta rozpoczęła się od dwóch wyścigów remisowych. Ósmy i dziewiąty start nierozstrzygnięte. Wreszcie wyścig dziesiąty. Marcin Rempała, kask czerwony i Dawid Stachyra, kask niebieski kontra Marcin Riedel i Michał Łopaczewski. Marcin Rempała pewnie wygrał start. Dawid Stachyra, wracający do drużyny po kontuzji, musiał tu odpierać ataki Michała Łopaczewskiego. Stachyra na drugim miejscu, jedzie w kasku niebieskim.
Ale do końca tego wyścigu wychowanek rzeszowskiej Stali musiał walczyć o to drugie miejsce. A Marcin Rempała niezagrożenie z przodu na czele stawki. Krośnianie jadą po podwójne zwycięstwo. Po czwartą wygraną w tym meczu w stosunku pięć do jednego. No i nie ma co ukrywać, że ten bieg mógł już przesądzić sprawę zwycięstwa w tym meczu na korzyść gospodarzy. Dziesiąty wyścig. Marcin Rempała i Dawid Stachyra wygrywają pięć do jednego w meczu trzydzieści osiem do dwudziestu dwóch. I kwestia zwycięstwa była praktycznie rozstrzygnięta. Nie wiadomo, pozostawała jedynie wysokość tej wygranej. Jedenasty wyścig dnia. Tomasz Rempała, kask niebieski, Tobias Busz, kask czerwony kontra Wojciech Lisiecki i Mariusz Staszewski. Krośnianie znów znakomicie wyszli ze startu. Tobias Busz na czele stawki. Niemiec prowadzi przed Tomaszem Rempałą, a więc dwaj zawodnicy krośnieńskich Wilków znów na czele tego wyścigu. Staszewski i Lisiecki w sumie jadą tylko po jeden punkt. No ale Mariusz Staszewski, doświadczony zawodnik, wychowanek gorzowskiej Stali, do końca walczył choćby o drugą pozycję. Naciskał tam mocno Tomasza Rempałę. Na mecie zawodnik gospodarzy miał zaledwie pół motocykla przewagi nad rywalem, ale skończyło się wygraną Krośnian pięć do jednego i w meczu było czterdzieści trzy do dwudziestu trzech. Bieg dwunasty na remis, podobnie jak i wyścig numer trzynaście, a pierwszy z biegów nominowanych zakończył się na starcie wykluczeniem Michała Łopaczewskiego. Przekroczył czas dwóch minut. No i tylko trójka zawodników rywalizowała o punkty. Bracia Tomasz i Marcin Rempałowie kontra Mariusz Staszewski. Tomasz Rempała w kasku czerwonym, Marcin w niebieskim. Bardzo dobrze rozegrali moment startu i walkę w pierwszym łuku. Staszewski próbował natychmiast skontrować się w drugim wirażu. Bez powodzenia. Na czele stawki Marcin Rempała, Tomasz drugi, bieg czternasty.
Gospodarze jadą po podwójne zwycięstwo i po wygranej w tym wyścigu pięć do jednego Krośnianie prowadzili w meczu pięćdziesiąt cztery do trzydziestu. Zanosiło się naprawdę na solidną wygraną zespołu krośnieńskiego, ale w ostatnim wyścigu goście nieco się odgryźli. Anders Thorsen i Ryan Fisher wygrali pięć do jednego z Tobiasem Buszem i Mariuszem Firlejem. Ostatecznie K S M pokonał Kolejarza Rawicz pięćdziesiąt pięć do trzydziestu pięciu. Najlepszym zawodnikiem Mariusz Firlej, zdobywca dwunastu punktów.
Mecz przebiegał do, zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Potrzebowaliśmy zwycięstwa u siebie po porażce takiej dosyć mocnej w Pile. No musimy wyeliminować zdecydowanie jednego, jeden zespół z tej piątki i to nam pozwoli, pozwoli wejść do playoffów. Myślę, że pierwszy krok w tą stronę zrobiliśmy. Po kontuzji do drużyny powrócił Dawid Stachyra. Jeszcze wydaje mi się, że troszeczkę jazda sprawiała mu problemów. Kolejny mecz u siebie za dziesięć dni, więc myślę, że już do tego czasu będzie w pełni, w pełni zdolny do, do, do ścigania się. No cóż, w takim meczu y, trudno kogokolwiek oceniać, y, bo mecz był, powiem szczerze, z gatunku łatwych, lekkich i przyjemnych, gdyby nie defekty na dwóch wyścigach na pięć jeden, skończyło się trzy trzy, osiem punktów uciekło, byłoby wyższe zwycięstwo. Trochę opór goście postawili jedynie w biegach z, udzia- z udziałem Thomsena. Z nim można się było pościgać, pokazał klasę. No myślę, teraz y, trzeba się skupić na przygotowaniach do meczu, y, do meczu z Lublinem. Bardzo ważny mecz y, u siebie.
W tabeli drugiej ligi Krośnianie zajmują czwarte miejsce z dorobkiem czterech punktów. Do lidera z Gdańska tracą tylko dwa oczka. A teraz piłka nożna w wydaniu drugoligowym. W niedzielne popołudnie na stadionie przy ulicy Hutniczej w Stalowej Woli Stal gościła Błękitnych Stargard Szczeciński. Dla gospodarzy to był mecz o awans do pierwszej ligi. Przy korzystnych dla podopiecznych trenera Jaromira Wieprzęcia wynikach na innych boiskach Stal mogła awansować bezpośrednio, wygrywając z Błękitnymi zapewniłaby sobie co najmniej czwarte miejsce premiowane barażami. Hutnicy oczywiście w zielono-czarnych strojach. Pierwsze kilkanaście minut należało do nich.
Gospodarze stworzyli kilka groźnych sytuacji, jak ta przed momentem, ale Błękitni też mieli okazję do otworzenia wyniku tego meczu. To już szesnasta minuta spotkania, w akcji goście i Bartłomiej Zdunek przestrzelił no, w idealnej wręcz sytuacji sam na sam z Tomaszem Wietechą. A to akcja z minuty później. Hutnicy w natarciu i Tomasz Płonka główkował po rajdzie Radosława Mikołajczyka, ale piłka poszybowała ponad poprzeczką. Goście zdobyli bramkę w dwudziestej szóstej minucie, ale na spalonym był Radosław Wiśniewski. Arbiter słusznie tego gola nie uznał. No to już dwudziesta dziewiąta minuta spotkania, no i Tomasz Wietecha miał naprawdę sporo pracy przy tym strzale Wojciecha Fadeckiego. trzydziesta trzecia minuta meczu, Kamil Jakubowski, dośrodkowanie z rzutu wolnego i tam faulowany Łukasz Sekulski przez bramkarza Błękitnych Marka Ufnala. Arbiter tego spotkania podyktował rzut karny, sam poszkodowany próbował wymierzyć sprawiedliwość, niestety trafił w słupek. Dobitka Radosława Mikołajczaka także nie przyniosła upragnionej zdobyczy bramkowej. A w odpowiedzi piękna kontra Błękitnych i piękna parada Tomasza Wietechy. Obronił strzał Radosława Wiśniewskiego. czterdziesta pierwsza minuta meczu, Stal w akcji, ładna wymiana piłki już w polu karnym, ale Przemysław Stalmach nie zdołał dośrodkować tej piłki. A to czterdziesta czwarta minuta pojedynku i Michał Mistrzyk w zupełnie niegroźnej sytuacji popycha w polu karnym Ariela Wawszczyka. Jedenastkę pewnym strzałem na bramkę zamienił Łukasz Kosakiewicz i do przerwy Błękitni prowadzili w Stalowej Woli jeden do zera. W przerwie meczu speaker ogłosił, że obecny na stadionie prezydent miasta wespół z grupą radnych ufundowali nagrodę pięćset złotych dla strzelca zwycięskiej bramki dla Stali. Hutnicy próbowali atakować. To pięćdziesiąta trzecia minuta spotkania. Łukasz Sekulski. No, ten lob mógł zaskoczyć bramkarza Błękitnych, no ale w pięćdziesiątej ósmej minucie gospodarze zostali skontrowani.
Krzysztof Filipowicz ubiegł tam na prawym skrzydle Michała Bogacza, wyłożył piłkę na piętnasty metr. No i Wojciech Fadecki trafił do bramki Stali. zero do dwóch w pięćdziesiątej ósmej minucie pojedynku. Sytuacja gospodarzy naprawdę robiła się nieciekawa, ale Hutnicy atakowali. Kamil Jakubowski i tam słupek uratował gości od straty bramki, a to już siedemdziesiąta czwarta minuta pojedynku. Mikołajczyk, Radosław Mikołajczyk, ale zablokowane to uderzenie. W ataku znów Stal Stalowa Wola i ze szczęściem teraz, bo jeden z obrońców błękitnych przy tej interwencji pomógł sobie chyba troszkę ręką. Arbiter nie dopatrzył się jednak zagrania nieprzepisowego. Tutaj w świetnej sytuacji Michał Michałek, ale nie zdołał oddać celnego strzału na bramkę błękitnych. osiemdziesiąta trzecia minuta, Paweł Giel, ale zamiast strzelać w krótki róg, podał wprost w ręce bramkarza. dziewięćdziesiąta minuta spotkania. Jedna z najładniejszych akcji meczu. Radosław Mikołajczyk. Łukasz Sekulski, strzał Mikołajczyka, ale obok bramki błękitnych. Już w doliczonym czasie gry Tomasz Wietecha uratował swój zespół przed stratą trzeciego gola, ale Stal przegrywa zero do dwóch i niestety przegrywa także szansę na awans do pierwszej ligi.
No zimny prysznic. Był mecz o coś dzisiaj, nie podołaliśmy. Stargard wygrał z nami dwa zero w naszym boisku. Przy naszej, naszej publice, no jest przykro.
Trochę szkoda, bo przy zwycięstwie no, byłby bezpośredni awans, nawet nie baraże, ale, ale prosto do pierwszej ligi byście pofrunęli.
No o tym, jakie tam wyniki były, to byśmy się pewnie dowiedzieli. Znaczy coś tam speaker brzęczał, ale, ale no warunkiem było, myśmy warunku nie spełnili, czyli nie, nie wygraliśmy dzisiaj meczu.
Graliśmy tak, jak nam przeciwnik pozwalał, a pozwalał nam na, na, na mało. Byli dobrze zorganizowani, my troszeczkę przy tej pogodzie, wiadomo, dla obu drużyn była taka sama, ale myślę, że, że gdzieś jednak troszeczkę mogliśmy mocniej ruszyć w tej pierwszej połowie, w drugiej połowie spróbowaliśmy coś stworzyć, ale bramka bardzo szybko na dwa zero i, i bardzo ciężko jest gonić, mówię, wynik w taką niestety pogodę. Przegrywamy mecz, przegrywamy marzenia, no i niestety Stalowa Wola zagra w następnym sezonie w drugiej lidze.
Do pierwszej ligi awansował M K S Kluczbork po zwycięstwie nad Stalą Mielec. To najlepsza drużyna drugiej ligi. Awans także dla Zagłębia i Rozwoju. Raków Częstochowa zagra w barażach. Nasze zespoły na miejscu siódmym Stal Stalowa Wola, ósmym Stal Mielec, dwunastym Siarka Tarnobrzeg. W trzeciej lidze piłkarskiej rzeszowska Stal miała przypieczętować zwycięstwo na tym froncie rozgrywek i tym samym prawo gry w barażach o drugą ligę. Rzeszowianie na miejsce pierwsze premiowane prawem gry w barażach awansowali po przedostatniej kolejce. W sobotnie popołudnie na stadionie przy ulicy Hetmańskiej grali ze zdegradowaną już Wisłoką Dębica i podopieczni trenera Marcina Wołowca urządzili sobie prawdziwy strzelecki festiwal. Rozpoczął go w czwartej minucie Sebastian Brodzki. Ten sam zawodnik trafił do bramki Wisłoki dwie minuty później. Przy obydwu tych bramkach asystował mu Maciej Maślany. Czwarta i szósta minuta. Stal objęła szybkie prowadzenie. Na kolejnego gola kibice czekali do dziewiętnastej minuty spotkania. A wcześniej Piotr Prędota mógł wpisać się na listę strzelców, no ale od dziewiętnastej minuty rozpoczął się właśnie show najlepszego snajpera Rzeszowian. Znów asysta Macieja Maślanego i z siódmego metra Piotr Prędota trafia po raz pierwszy w tym meczu, a Stal prowadziła trzy do zera. trzydziesta czwarta minuta spotkania, tym razem w asyście Sebastiana Brodzkiego Piotr Prędota trafia po raz drugi. trzydziesta ósma minuta pojedynku. Trochę kuriozalna bramka, no ale gol padł. Stal w akcji najpierw na lewym, następnie na prawym skrzydle. Piłka znów z lewej strony boiska i tę akcję próbował wykończyć Kacper Szybko. Strzał jednak niecelny, ale trafił w nogi Piotra Prędoty, co dokładnie widać w powtórce, i tak padł gol numer pięć w tym meczu. Na szóste trafienie kibice czekali pięć minut. Serię Piotra Prędoty przerwał Michał Szymański, strzelając gola ładnym lobem, a tuż przed przerwą, tuż przed końcem pierwszej połowy Piotr Prędota trafił po raz czwarty w tym meczu i to był bez wątpienia najładniejszy gol tego spotkania. Pierwszy strzał zablokowany przez obrońców. Natychmiastowa decyzja, strzał z woleja z pierwszej piłki, siedem do zera w czterdziestej piątej minucie spotkania. Czwarta bramka Piotra Prędoty w tym meczu.
W drugiej połowie rzeszowianie wyraźnie spuścili z tonu. Efektem ich poczynań na boisku był tylko jeden gol. pięćdziesiąta pierwsza minuta spotkania. Piotr Prędota tym razem w roli asystenta, a Sebastian Brodzki strzelił swoją trzecią bramkę w meczu z Wisłoką Dębica. osiem do zera. Rzeszowianie w efektownym stylu wygrywają rozgrywki trzeciej Ligi Podkarpackiej.
Gramy w barażach po takiej rundzie, gdzie walczyliśmy do końca. O każdy centymetr boiska to nam się opłaciło, to nam los nagrodził nas, że teraz będziemy w barażach i szczęście nam też sprzyjało, to, to nie, nie, nie wolno tego ukrywać, ale przede wszystkim wywalczyliśmy sobie to na boisku, bo strata, tak jak pan mówi, była duża, mało osób wierzyło, ale my po, powoli, małymi kroczkami dążyliśmy do celu, który, którym był baraż i, i jest.
Mieliśmy bardzo mało meczy, bo zostało nam czternaście meczy, to tak ogromną stratę odrobić, to szacunek tutaj dla chłopaków, a co do świętowania, jak pan powiedział, jest to krótkie świętowanie, bo my tu wszyscy marzymy w szatni, bo mamy fajną grupę i doświadczonych, i młodych chłopaków, ale stworzyliśmy sobie klimat w szatni naprawdę idealny do tego, aby, aby coś świętować. Dzisiaj pewnie chwilkę poświętujemy, ale mówię, na pewno będziemy analizować już od poniedziałku przeciwnika, czyli tak jak okazało się być to Olimpia Zambrów, bo no chcemy, chcemy dać tu radość, bo tak jak pan powiedział, byliśmy, jak to się mówi, gdzieś tam po meczu w Krośnie, ale odbiliśmy się, to cieszy.
Gramy mecz pierwszy u siebie, nie możemy stracić bramki, bo to będzie później trudno odrobić, ale to jest właśnie, tak jak pan mówi, dwumecz, to dyspozycja dnia, jakieś szczęścia, to może decydować, ale my zrobimy, zróbmy wszystko, żeby to szczęście było po naszej stronie.
No, życzyłbym wam bym jeszcze, żeby się sytuacja trochę w klubie wyjaśniła przed tym pierwszym meczem barażowym. To też dla was istotne.
Tak, żebyśmy mieli spokojne głowy i przystępowali za tydzień naprawdę w dobrych nastrojach, bo dzisiaj te nastroje będą szampańskie.
My cały czas czekamy, z dnia na dzień czekamy, czy ktoś nam coś, jak to się mówi, da. Da coś, co nam się należy i na co zasłużyliśmy. W tamtej rundzie może też nie było wesoło, ale myśmy się parę razy ośmieszyli, można powiedzieć, na boisku i nie mogliśmy oczekiwać czegoś, chociaż to są wiadomo nasze pieniążki, a teraz oby, oby ktoś nam coś dał po prostu, żebyśmy ten tydzień mieli spokojnie do przygotowania się do meczu barażowego.
A w barażach rzeszowianie zagrają z mistrzem trzeciej ligi grupy warmińsko-podlaskiej, z Olimpią Zambrów. Pierwszy mecz już w najbliższą sobotę w Rzeszowie. Trzecią ligę opuszczają Tomasowia, Stal Kraśnik, Podlasie, Hetman i Wisłoka. Lider czwartej ligi Polonia wygrała walkowerem z Sawą. Walczące o drugie miejsce premiowane awansem Piast i Kosmos także wygrały swoje mecze.